Słuchajcie, ja Wam pokażę na pomarańczce. Zobaczcie, jeżeli mamy takie wgłębienia, powiedzmy, na pomarańczce, prawda? O, przypuśćmy sobie, pokażę Wam na jednym wgłębieniu. Na jednym wgłębieniu, proszę bardzo, jest wgłębienie, prawda? To u mnie to wgłębienie się, że tak powiem, trochę spłaszczyło. Czyli generalnie po miesiącu, jak wgłębienie było na kartce, przypuśćmy o takie, zobaczcie, pokażę Wam na kartce, było wgłębienie takie, to ono się zrobiło takie. Czyli połowa tego wgłębienia jakby uniosła się do góry. Coś takiego. Nie wiem, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, ale wgłębienie było powiedzmy takie, pokazuję Wam. Na przykład, no taki dziuraż nie miałam, ale chcę Wam pokazać różnicę. No i wtedy, jak ja zaczęłam stosować, to zaczęło mi się to powoli unosić. Unosić i zrobiło się takie delikatne, malutkie. No wiem, że ciężko jest to pokazać. Ja może zrobiłam błąd, że nie sfotografowałam sobie tej skóry, bo mogłam to zrobić. A następnym razem, jak mi się znowu pogłębi, to dla Was to zrobię. Przed kuracją i po będzie zdjęcie. Figielka przed, figielka po. W każdym razie, jeżeli są te wgłębienia, to one mi te wgłębienia troszeczkę się podniosły. I słuchajcie, ja widzę różnicę. Widzę naprawdę różnicę, ponieważ wiadomo, celulit mi całkowicie nie zejdzie. Bynajmniej tak od razu na pewno nie. To trzeba naprawdę długiej męczarni, czasami długiej pracy nad sobą, nad swoim ciałem, żeby ten celulit poszedł precz od nas. Dlatego mówię, że te wgłębienia się troszeczkę podniosły, tak mniej więcej, znaczy może nawet, mogę nawet z sercem, z ręką, z sercem, z sercem na ręku, z ręką na sercu powiedzieć, że całkiem fajnie się, że tak powiem, zaczęły już tak, ta skóra zaczęła się po prostu robić taka coraz bardziej jednostajna i nie na zasadzie takich bardzo dużych fal, ale na takie małe fale, takie malutkie naprawdę. I generalnie ja jestem bardzo zadowolona.